Serwus, to będzie dobry, wszystkim bardzo gorący, bardzo serdecznie. Ja jestem Milki, a to kolejny odcinek na moim kanale. Słuchajcie, bardzo się cieszę, że wbiliście na ten odcinek i kliknęliście, ale słuchajcie, ej, kliknęliście i jeszcze łapki w górę chyba ktoś nie zostawił, więc ja poczekam sobie chwilkę na to, aż zostawicie łapkę, ponieważ bez łapki nie ma dalej odcinka, słuchajcie. A ja w zamian za to, że zostawicie łapkę w górę, to zobaczcie, kąpię się w moim basenie, super, słuchajcie. Także no, mam nadzieję, że już wszyscy zostawili oczywiście łapeczkę, zasubskrybowali, wbili na mojego Instagrama, milkacz przez 2a. A my w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, mamy dużo rzeczy do zrobienia. I pierwszą rzeczą, którą mi pisaliście, słuchajcie, że mam w końcu zabić te wszystkie krowy, ponieważ jest tutaj naprawdę bardzo dużo. Nie wiem ile, słuchajcie, jak ktoś policzy te krowy, jakby szacun do końca życia, naprawdę szacun do końca życia. Także słuchajcie, ja się tam podsadzę, ponieważ nie ma innej możliwości, żeby tam wbić. Zaraz oczywiście pójdziemy do Tościka, ogółem z nim pogadać. Pokażę wam jeszcze bardzo ważne rzeczy, ale oczywiście najpierw, słuchajcie, czekajcie, wbijam tutaj i zobaczcie, no robimy to, po prostu to robimy. Ja nie mogę, tutaj nic nie słyszę. Nie wiem, czy wy coś słyszycie, ale dobra, słuchajcie, zabijamy to, ja ściszę, słuchajcie, czekajcie, ściszę to i to wszystko, dobra, okej. I lecimy, słuchajcie, z tym koksem, ponieważ to jest, nie wiem, to jest po prostu patologia z tymi krowami, jak widzicie, to jest naprawdę szał, naprawdę jest szał, jak widzicie. Nie wiem, ile tutaj może być tych krów, ale dużo, także słuchajcie, ja to wszystko najpierw wybiję, ponieważ to jest jakaś masakra, mi już tutaj to tak przeszkadza. Nie wiem, mi się już nie chcecie, mamy stak jedzenia już, czy wy to czaicie? Stak mamy jedzenia już po prostu od tych krów, 35 skór. Nie no dobra, słuchajcie, to jest opłacalny biznes, jeżeli chodzi o te krowy oczywiście, ale najpierw dobra, i wszystkie tutaj musimy, no może nie wszystkie, ale dobra, chyba myślę, że tyle wystarczy, słuchajcie. Tyle wystarczy zdecydowanie. Jest już, słuchajcie, tutaj się zrobiło tak okej, tak rzadko, słuchajcie, także myślę, że spoko, dobra. No i przy okazji zapraszam was na mój sklep z koszulkami, pierwszy link w opisie, możecie sobie fajne koszuleczki, słuchajcie, kupić, a w opisie macie, słuchajcie, również mój adres i możecie mi, słuchajcie, fanarty, tutaj sobie je powieszę, słuchajcie, za mną, także jak chcecie być, słuchajcie, tutaj na odcinkach, to możecie oczywiście koniecznie skorzystać. W ogóle patrzcie, mam idealny stak skóry, ale dobra, lecimy sobie tutaj oczywiście od razu przepalimy. To wszystko tutaj sobie to poodkładamy. I słuchajcie, myślę, że porobiliśmy te najważniejsze rzeczy, w sensie najważniejsze to, co mnie prosiliście. W ogóle tutaj, ej, krowy wyszły, jak one zrobiły? To jest krowa agentka. Dobra, słuchajcie, w każdym razie idziemy do Tościka oczywiście najpierw, z nim sobie porozmawiać, nie wiem, gdzie on jest, czy on tam jest, dobra, jest tutaj, słuchajcie, nasz Arab Tościk. Halo, Arab Tościk, puk, puk.
Halo, halo? O, dzień dobry, dzień dobry.
Co tam słychać u ciebie?
Witam, witam bardzo serdecznie. W dzisiejszej mojej kuchni, prawda, przedstawiam wam 4 piece, które w sumie nie działają, bo nie mam węgla.
Nie mają... Ale patrz, masz tutaj pieczone ziemniaczki, widzę, że upiekłeś.
Gdzie?
Kozak, tutaj.
A tu widzę. A faktycznie mam węgiel. No dobra, no to w sumie to je biorę.
No, szalejesz. <laughs> Słuchaj, co tam słychać? Jak tam z Dave'em? Bo ogółem nie wiem, czy wiecie, ale jakby tak trochę zostałam, nie wiem, porwana przez Dave'a.
Tak.
I
Nie wiem, co z Dave'em, szczerze mówiąc. Ja do niego się nie zbliżam, bo się boję go.
ta. Jakby, słuchajcie, nie wiem, dziwna sytuacja. Ja nie wiem, słuchajcie, co ja mu zawiniłam.
Widzisz to? Bo to jest kanał, który jest taki, no, że tak powiem, <laughs> no jakby to powiedzieć, no nie ma upływu, nie? Więc ja tu nasikałem ze strachu.
<laughs> Jakby...
Ja nie wiem, co ja mam o tym myśleć totalnie nawet, w sensie jakby to jest dziwne, po prostu to jest dziwne, słuchajcie, ja nie wiem, co ja mam robić, bo ja bym chciała mu jakoś pomóc, ale ja nie mogę mu pomóc, bo się nie da, słuchajcie, on robi, jak on mnie porywa, no to co ja mam zrobić, kurde, z gościem, no. Jak on mnie porywa, słuchajcie, on mnie porwał i mnie zabił mnie z moim 39 levelem, więc pozdro jakby, fajnie, fajnie, naprawdę fajnie, nie?
No nie wiem, właśnie musi.
Ale w każdym razie jeszcze chciałam wam, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku pokazać parę rzeczy, mianowicie, bo ja jeszcze nie widzieliście, słuchajcie, naprawdę wielu rzeczy na moim kanale, także chodź Tościk razem ze mną, ponieważ się boję tam sama schodzić, tym bardziej jeszcze, że tutaj grasuje Davik, ja nie wiem, czy on może mnie porwać, no do tych takich, tych teleportów jakby, bo ogółem mnie jeszcze tam nie było, słuchajcie, i jak się dowiedziałam o tym niedawno dosyć, jak uciekałam właśnie <laughs> po porwaniu mnie i nie wiem, no jakby teraz wam to, posłuchajcie, po prostu chciałam wam pokazać, żebyście widzieli co i jak, ponieważ ja sama w sumie byłam zdziwiona, ty poprowadzisz tutaj tą drogą straszną nas, mam nadzieję, że jakoś przeżyjemy.
Gdzie? Aha, wiem, gdzie ty idziesz, dobra, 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 no okej. No. Tak, tutaj, no.
Zobacz, to są takie rzeczy, ja nie wiem, słuchajcie, ja się to nie interesowałam, ponieważ mnie to nie dotyczyło, ale jakby jak już zaczęło mnie dotyczyć, jak mnie ktoś porwał, no to no najwyższy czas, słuchajcie, wam to pokazać. Dobra, tutaj widzę, że fajne czaszeczki, <laughs> naprawdę super w ogóle opcja.
No nie, nie, one straszną są strasznie.
Ta, tutaj mamy Herobrine'a, Dave'a.
Tu tędy to w ogóle ich straszne.
To jest straszne, słuchajcie, no bez kitu, no zobaczcie, jakie to jest podobieństwo, ja nie wiem, słuchajcie, ja nie wiem, dobra, słuchajcie, także no...
No tu są te teleporty, ale tam niżej też są.
Tak, to już chyba nie wiem, czy to widziałam, ale słuchajcie, to niżej to jest bardziej interesujące, ponieważ to jest jakby taki, kurde, nie wiem, to jest...
Tylko, no dobra, teraz.
Co?
No teraz musimy już tam przejść na drugą stronę, tak?
No musimy, dlatego no...
Tylko. Dobra, pamiętasz drogę, okej.
Pamiętam drogę. Ła, ła, okej, to było tutaj. Tędy. O, cholipka.
W prawo.
Dobra, wiedziałam. O, jak się wystraszyłam w ogóle. Dobra, teraz będzie tam.
Jeszcze jednie, nie, jeszcze jeden do góry.
Kurde, jeszcze jedno, dobra. Tutaj teraz było do końca? Nie, nie było do końca jeszcze.
Nie, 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 nie.
Ała, ała, mam dwa, trzy serduszka.
Do tyłu, do tyłu, znaczy czekaj.
Tu? Tu? Ała!
Dobra, ja się cofam, bo ty zaraz zginiesz.
<laughs> No przestań, ja nie mogę.
Stój, bo ja tu też ginę.
Ała, tu nie, tu nie. Mam jedno serduszko. I co mam zrobić teraz <laughs> uwięzioną? Muszę poczekać, nie no. To jest straszne, słuchajcie.
<laughs> Szkoda, że tutaj nie ma drewnianych, to bym ci ziemniaka rzucił.
O, ale fajnie, naprawdę, ale nie działa to na co?
<laughs>
No nie działa.
Nie, nie.
Ja nie mogę. Dobra, to w takim razie muszę się wrócić chyba. Gdzie mam iść? Tu?
Ja już nie wiem w sumie, gdzie ty jesteś i nie wiem, w którą stronę masz iść, szczerze przyznam.
Au. Au.
A aż ja dostałem.
Ale to mi wszystko... Dobra, wiecie co? Ja zrobię chyba ryzyka fizyka. Myślicie, że dam radę?
No biegnij, dawaj. 3, 2, 1.
Dobra. Czekaj, jeszcze nie.
Poszło!
3.
A masz, ile masz życia?
Dobra, przeżyłam. <laughs>
Dobra. Teraz ja mogę na spokojnie przejść trasą, którą znam.
No jakby oczywiście, wiecie, no jest tej trasa, ale ja nie wiedziałam, co mam zrobić. Ach, tam! Ja nie mogę, nie pomyślałam o tym. Wiedziałam, że tam jest do końca gdzieś właśnie.
Dobra. Okej.
O, kurde.
Okej, przypał, przypał, przypał. Pokiełbasiło ci się.
A, ła, ła, no nie!
Zemdlała, że dobra, słuchajcie, ja tutaj wam tylko pokażę, że mamy tutaj, słuchajcie, dwa teleporty, ale one teleportują w to samo <laughs> miejsce, dobra. Nie skomentuję tego, co było na tej wieży. Okej, lecę w dół, słuchajcie. Więc tak, o kurde, tam jest David, słuchajcie, patrzcie, ja chciałam wam, słuchajcie, pokazać ten, gdzie ja zostałam zamknięta, ale ja tam się boję schodzić, ja się boję, że on mnie znowu będzie chciał porwać.
Jest tam, no.
Nie wiem w ogóle, co on robił, co on ma za głowę.
Nie wiem, co, właśnie, co on ma za głowę, to jest dobre pytanie, bo w sumie nie wiem.
Idziemy tam do niego, czy co? Dobra, chodź, zobaczymy sobie, zobaczymy tam, co tam się dzieje. Halo, Davik! Halo? Davik! Kurde, gdzie on jest gdzieś ten...
Halo?
Halo, co ty robisz, Davik? Czekajcie, miecz zabiorę.
Nie ma tutaj Dave'a.
Halo, Dave!
Nie ma tutaj Dave'a.
Patrzcie, zobaczcie, tutaj byłam zamknięta, słuchajcie, tutaj byłam zamknięta, dobra, nieważne. Dave, co ty masz za tego? Co to jest?
Nie ma tutaj Dave'a.
Co się stało?
To jest głowa <laughs> gracza nazwy, której nie mogę powiedzieć.
Dave?
<laughs>
Ale <laughs> Dave...
Który numer? <laughs>
Ale słuchaj mnie, ale zasłuchaj mnie, Davik.
Nie mogę tego zdradzić.
Co ty robisz?
Tu nie ma żadnego Dave'a, ja jestem księżniczka Reja.
O.
<laughs>
Ładna, nie?
No, słuchaj, Dave, co? Dlaczego? Możesz mi wytłumaczyć, dlaczego?
Ładne mam włosy. Jaki Dave?
Oła! Dobra, księżniczko, księżniczko, co tam masz na...
Jaki Dave? Jaki Dave? Jaki Dave?
Dobra, księżniczko, powiedz mi, dlaczego mnie ten... Dlaczego mnie zamknąłeś ostatnio?
Ale ja nie zamknęłam nikogo.
Wytłumaczysz mi to? Dlaczego mnie zamknęłaś?
Ale ja nie zamknęłam nikogo.
Zamknęłaś mnie. Dlaczego Dave mnie zamknął?
Nie, nie, nie.
Wiesz?
Nie wiem, ja nie jestem Dave'em. Nie ma tutaj Dave'a. Halo, Dave, jesteś gdzieś tutaj?
Odwaliło mu, odwaliło mu.
Ja nie wiem, co jest po prostu.
<laughs> No, nie, nie.
Co? Widziałam to, no, księżniczko!
No dobra, bo widzisz to?
Ła!
Widziałam, no. Ale powiedz mi, weź.
Uuu, Norbert.
Co jest? <laughs>
<laughs> No ale... <laughs> Ale możesz... Zawołasz Dave'a, Norbert, zawołasz Dave'a.
Ale ja nie lubię Grecji. Nie lubię Grecji.
Zawołasz Dave'a. Zawołaj Dave'a, please.
Norbert.
Dobra, idę.
Norbi.
<laughs> Czekajcie, tutaj idę po Dave'a.
Dobra, kozak.
Czego chcecie ode mnie, banda debili i przygłupów?
<sighs> O, super, Dave, słuchaj, powiedz mi, dlaczego mnie zamknąłeś ostatnio? Wytłumaczysz mi to?
Dlaczego cię zamknąłem?
Ta.
Ponieważ musiałem.
To nie jest wytłumaczenie w ogóle.
No jak nie?
Wytłumacz mi to.
No mówię ci, musiałem cię zamknąć, no zauważ.
Nie. No nie.
Jest tabliczka, ale tabliczka wskazuje w te miejsce, tak? Tutaj jeszcze wcześniej była tabliczka, że muszę cię zamknąć.
No.
Nie, tam są na dole, patrz. Tutaj.
Ej, z tobą się już coś stało.
Przeczytaj. Zaczytaj.
Musisz dziś zaprowadzić tu Milki z wykrzyknikiem i ją tutaj zamknąć, tak?
Mi się już powoli naprawia, ale ja do teraz nie wiem czasem, bo czasem jeszcze mi się coś psuje, nie? Ale nie wiem, w ogóle nie pamiętam ostatnich 3 dni.
Aha, ale... Ała, no czemu mnie bije? Dlaczego nas bijesz teraz? Czemu mnie uderzasz?
Bo mi się to podoba. Mi się to podoba.
No ale to ty jesteś nienormalny, dobra.
Mieszka Dave. Nie, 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 nie.
A nie ma dobra.
Tu mieszka Giga.
Nie, nie, co jest?
Czemu?
Co mu jest? Ty, pokaż mi tą głowę, mogę?
<laughs> To jest giga...
Dobra, ja nie wiem, Emilkowi coś tam odwaliło, wiesz?
Ja nie wiem, słuchaj, co mu się dzieje już, ale to już jest jakaś paranoja. Ja jakby...
O nie, Norbert wrócił. Uciekaj.
Ja nie lubię Grecji.
Dobra, tak, to ten. Ja nie wiem, słuchaj, co się dzieje.
<laughs> Ja też nie wiem.
Bo trzeba pomóc jakoś, nie wiem, może do psychiatry go zabierzemy.
Siema?
O, patrz, patrz.
Alex.
Siema?
Alex. Siema, Alex.
Okej, co tam u was? Jestem Alex.
Z zielonymi łapami?
No?
Alex.
No bo ja jestem taki trochę Shrek.
Ale Alex dziewczyna czy Alex chłopak?
<chuckles>
Bo to jest imię damskie i męskie.
Ja jestem facetem z różowymi ustami.
Mhm. <laughs> Conchita Wurst.
<chuckles> Nie! Nie mam brody.
Ja nie wiem, ej, to ale kurczę, ale powiedz Deyv.
Co tam u was? Co tam u was, przyjaciele? Ej, a wy lubicie Dave'a? Bo ja go nie lubię.
Ale no to zawołasz go, to go razem
Lubicie Dave'a?
No wołaj Dave'a, no.
wyzywam. Weź go zawołaj, no. Zawołaj go.
No dobra. Halo, Deyv, przyjdziesz tu? Halo, Deyv. Nie ma go tutaj.
Ale to idź po...
Jezus, jest coraz
Nie ma tutaj Dave'a.
<laughs> Kurde, idź.
gorzej.
Ja nie wiem, co mam
Nie ma tutaj Dave'a.
Gdzie tu jest
robić, ja nie wiem, co ja mam myśleć.
Ja, czekaj, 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 czekaj.
psychiatryk? Halo?
Jeszcze jedna próba. Czekaj.
Halo, czy jest na sali lekarz?
Chwila, chwila, jeszcze jedna próba. Halo, Davik, jesteś tutaj? Halo? Nie, no nie ma go, mówię wam, nie ma go tutaj.
Oj, chyba się z nim nie
Ja nie mogę.
Ha, ha!
dogadamy, Emilka, wiesz?
Ha, ho, ho, ho.
O, wrócił. <laughs> Jaki płacz.
<laughs> Kurde, ja nie wiem, słuchajcie, co jest grane z nim.
Co wy chcecie?
To jest... Ła, no przestań mnie bić.
Czego? Idę służyć mojemu panu. Posuń się.
A. Okej.
Wielki B, wielki B, wielki B. Wielki B. Służę mu cały dzień. O tak, dostaję misję, misję, misję. E, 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 E. Robię sobie kwit. E, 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 E. Zamykam ciebie. E, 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 E. Idziesz teraz ze mną do mojej kryjówki.
No nie, nie idę. Nie idę.
Ja ciebie zamykam i nie będzie tu potańcówki.
Ała, no przestań. Dobra, dobra, wiesz co, ja stąd idę. Kurde, przestań! Powiedziałam ci, przestań! Dosyć, koniec!
Nie! Co mam?
To.
Zakończ!
No. Kurde bele, denerwuje mnie takie coś. Dobra, słuchajcie.
Nie bij. Nie bij.
Oh. Czas, słuchajcie, zakończyć ten odcinek, bo to już idzie w złą stronę, słuchajcie, to już idzie w giga złą stronę.
O.
Także wam bardzo dziękuję oczywiście, że byliście. Piszcie w komentarzu, co mamy z nim zrobić.
O. To są hejterzy.
<laughs> Dobra, słuchajcie, bardzo wam dziękuję. Oczywiście łapka w górę, subskrypcja, komentarz. Widzimy się jutro o 18:30. Ze mną był Szczypson, chyba Deyv. Nie wiem w sumie, czy był ciałem, czy duszą, ale dobra. Bardzo wam dziękuję, widzimy się jutro. Trzymajcie się, papa. Do zobaczenia. Widzimy się później.